Czy NoFap to jest mit? Czy rację mają psychologowie i seksuologowie nowocześni, którzy ci mówią, że mężczyzna i kobieta są tacy sami, że, że trzeba eksplorować swoje ciało, że trzeba się odstresować i są, są benefity i tak dalej takiemu czemuś? Czy rację mają na przykład starożytne religie, starożytne, wiesz, wiedza taka okultna, tak? Mistycyzm, który się wywodzi z piątego, z szesnastego wieku? Kto ma rację tutaj, tak? Ja ostatnim razem zrobiłem wideo na temat, um, zrobiłem taką tier listę, tak, w której tam mówiłem o przeróżnych nawykach, przeróżnych rzeczach, które nie tylko ci zwiększają testosteron, nie tylko ci zwiększają D H T, nie tylko ci y, zniżają estrogen do optymalnych poziomów, nie tylko ci zmniejszają S H B G, ale również dają ci te symptomy wysokiego testosteronu, tak, tą hipermotywację, tą taką, tą, tą nieczucie strachu, tak? Ja tam wspomniałem, że jedną z najważniejszych rzeczy, które ty możesz robić, to jest kultywować tą energię seksualną. To jest po prostu nie oddawać jej, tak? To nie jest tak, że ty możesz, wiesz, nie mówiąc już w to, że ty możesz to w chusteczkę robić, ale nawet w kobietę, co nie? To, to nie jest aż takie, aż takie banalne. I dostałem tam komentarze, że tam, wiesz, zrób więcej o tym, zrób więcej o tym, więc dzisiaj zrobię naprawdę taki kompletny poradnik, znaczy poradnik, kompletna taka wiedza moja, tak, z mojego doświadczenia, ale też doświadczenia innych, jak to ogólnie rzecz biorąc wygląda. I teraz tak, często jest tak w życiu, że dociera do ciebie informacja albo ktoś daje ci jakąś radę, która trafia tak jakby w punkt, która dosłownie intuicyjnie czuje, że to jest prawda i że to jest informacja, że to jest rada, że to jest coś, co potrzebujesz teraz. I ja mam nadzieję, że jak ty posłuchasz tego, to to będzie taki wideo, że to, co ty dzisiaj usłyszysz, to będzie dokładnie to, co tak jakby intuicyjnie powinieneś wiedzieć, bo jak ja zacząłem te rzeczy studiować i zacząłem się wgłębiać w te rzeczy, o których zaraz powiem, to ja, to, ja takie coś miałem. Ja po prostu wiedziałem, że coś w tym jest. Ja wiedziałem, że tam jest tak jakby coś, co mi da przewagę. Także słuchaj, a, a propos jeszcze przewagi, opowiem Ci historię na początku. Jak w ogóle to się wzięło, tak? Bo ja byłem typowym zjadaczem chleba, po prostu robiłem sobie robić dobrze, tak? Jako nastolatek, tak jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi. Ale e, około trzy, trzy i pół lat temu miałem sytuację, w której zakochałem się w dziewczynie i dosłownie ja bym oddał za nią życie, nie? Naprawdę. A ona złamała mi serce. I wtedy ja zauważyłem, dobra, życie to nie jest do końca Disney, to nie jest tak, jak mi mama tłumaczyła i babcia i tak dalej. To nie jest, tak? Życie to jest, no to jest kurwa competition, tak? Kto lepszy, kto jest lepszy, ten wygra. I tak, tak jest, tak? Ja wtedy mówię, dobra, ja wezmę każdą przewagę, którą mogę mieć, zrobię wszystko, żeby być po prostu najlepszy, żeby po prostu rozpierdolić wszystko, co mam na drodze, tak? I mówię, dobra, no genetycznie nie, nie za bardzo, tak? No bo ja dwadzieścia jeden lat miałem, wiesz, nadwagę, tam niski testosteron, genetycznie mam ginekomastię, tak? Także no musiałem coś więcej wykorzystać, musiałem iść dalej, żeby tą przewagę przysłowiowo dostać, tak? Więc zacząłem właśnie studiować takie rzeczy, jak na przykład te starożytne mistyczne tradycje, tak? Czyli na przykład Kabala, to jest, to się wywodzi z judaizmu, to jest starożytny mistycyzm judai, judaizmu, tak? Czyli to jest, tutaj mamy Palestyna, Jordan, takie tereny, tak? To stąd się wywodzi. I również to jest taki, wiesz, podziemny krąg, taki okultyzm, taki troszeczkę kult, tak? I oni tutaj mówili o tym, że na przykład seksualność i ogólnie energia seksualna to jest najbardziej, to jest najpotężniejszy motywator, to jest najpotężniejsza energia, którą ty w naszym ciele, my, my możemy kultywować w naszym ciele, tak? Dalej, różokrzyżowcy, Rosicrucians, tak? To jest Europa, tutaj mamy szesnasty, siedemnasty wiek, również taka, to jest taki, wiesz, takie te teksty były pisane po łacinie, tak? Żeby większość ludzi ich nie rozumiała, to było wszystko takie, wiesz, sekretne, takie okultne i oni to samo mówili, to musisz kultywować, to musisz tak jakby, mm, musisz robić, jak to się mówi, trans, teraz nie pamiętam słowa, nie? Ale ogólnie to tak jakby przekształcać w coś innego, tak? Nie, nie wypierdalać tego, tylko to przekształcać. Taoizm, Chiny, tak? Tao, Tao Te Ching, tak? Czyli tutaj mamy, oni tutaj głównie mówili o tym, żeby, żeby orgazm sam w sobie tak jakby powiększać, tak? Żeby cyrkulować tym, tak? Potem jest nawiązanie do David Deida, który również to samo mówi, to jest już nowoczesne przykłady, tak? Ale on również mówi o tym, że jak osiągnąć orgazm, jak tak jakby zwiększać ilość um, pleasure, zwiększać ilość tak jakby um, poczucia, tak? Że, że dobra, spoko, my możemy to kultywować, ale de facto my możemy coś więcej z tym zrobić, żeby mieć jeszcze bardziej pełny ten orgazm, tak? Dalej mamy hinduizm, buddyzm, tak samo. Tutaj mamy tereny, tereny Indiów. Oni również mówili o tym samym, tak? Że to jest coś, co jest po prostu bardzo, um, bardzo święte, to jest bardzo ważne, bardzo, to nie jest tak, że ty to możesz wypierdalać. Jeszcze raz to powiem. No i ostateczny przykład, który po prostu ogólnie przestudiowałem, to są masoni, tak? Czyli tutaj mamy Wielka Brytania, ci, którzy tam, wiesz, robili z, z tych z posągi i tak dalej, masoni, tak? Freemasons. Czyli ogólnie tutaj bardzo tego jest dużo, a co lepsze, to są inne rejony świata. Bo to nie jest tak, że wszystko mamy na przykład, to jest wszystko w Indiach i Indie są jedyne, które to robią. Nie. Bo tutaj mamy, wiesz, tutaj mamy tereny Middle East, tak, czyli Bliski, Bliski Wschód, mamy Jordan i tak dalej. Tutaj mamy Europę, tak, tutaj znowu mamy Europę, tutaj mamy Indię, tutaj mamy Chiny, czyli mamy wszystkie tradycje, no de facto poza Afryką i poza Ameryką, tak, ale co to jest Ameryka? Ameryka to jest nic innego jak Europa, tak. Europejski, europejski człowiek zawładnął Ameryką. Wcześniej było coś innego, tam oni mieli, wiesz, to byli tam ci Aboriginals, nie, czyli ci prawdziwi Indianie, nie Hindusi, tylko Indianie. I co się stało? Przyszedł Europejczyk i ich, no, rozpierdolił, tak? On tak jakby wziął ich teren, on wygrał z nimi.
Rozumiesz, o co, znowu chrześcijanizm to też wywodzi się z Europy. Chociaż okej, tak jakby to jest tereny, wiadomo, Żyd, Żydzi i tak dalej, tam, tam Nazaret, co nie? Ale ogólnie, co też w, chrześcijani, w chrześcijaństwie masz? Masz jako grzech, jednym z takich dużych grzechów to jest masturbacja, jeden z takich dużych grzechów to jest na przykład seks przedmałżeński. Dlaczego? To nie jest, okej, jasne, tutaj mamy, okej, pójdziesz do piekła, jeżeli to zrobisz, ale to wszystko się z czegoś wywodzi, to są wszystko jakieś reguły. Dlaczego chrześcijanie na przykład nie jedli świń? Dlatego, że świnie ogólnie, one się, one się nie pocą. Ja wiem, że to brzmi śmiesznie i ty się możesz teraz śmiać z tego, ale świnia sama w sobie to jest zwierzę, które jest nieczyste. To nie jest tak jak krowa, to nie jest tak jak um, owca, co nie? To jest zwierzę nieczyste. Świnia ci zje cokolwiek. Więc w chrześcijaństwie, jako Żydzi, nie je, nie je się świni. I to nie jest tak, że Pan Bóg jest u góry i mówi ci nie jedz kurwa świni. Nie. To jest po prostu o to chodzi, żeby obronić ten lud, żeby, żeby te, te tradycje, żeby moralność weszła w to wszystko i tak jakby powiedziała, dobra, nie jemy tego dlatego, że to jest niemoralne, ale tak de facto dlaczego to jest niemoralne? Bo możesz mieć zakażenie, plagę, cokolwiek, tak? Jakieś tam przeróżne zakażenia, tak? Także tak, i dalej weźmy sobie nowoczesne przykłady, czyli po pierwsze mamy Mike'a Tysona, to jest mój ulubiony po prostu, ja mam nawet jako screensaver, nie, na telefonie Mike'a Tysona. Przeczytałem jego książkę, przestudiowałem, uwielbiam patrzeć na jego, na jego interviews i tak dalej. I co się stało? Gościu był najlepszy, on naprawdę się stał, kurwa, najlepszym w historii, jako, jeżeli chodzi o heavyweight boxing, chociaż możesz się z tym nie zgodzić. I kiedy nastał jego upadek? Kiedy on zaczął przegrywać walki? Wtedy, kiedy na fight campach, zamiast zapierdalać, spać, jeść i robić to cały czas to samo, to on zaczął ruchać jakieś dupy na, na stronie, codziennie sobie robił nową, co nie? I co się stało? I zaczął przegrywać. Znowu Steve Jobs. Steve Jobs, jeżeli był problem w, w tym, w firmie, to gościu po prostu przestał sypiać ze swoją żoną. On nie, nie wiedział, że są inne sposoby, żeby, żeby wiesz, tak jakby, żeby to, takie coś kultywować, że możesz robić i jedno, i drugie, jeżeli naprawdę masz dyscyplinę, jeżeli naprawdę zbudujesz ten skill. Ale on również, i to naprawdę jest udokumentowane to wszystko. Dalej mamy Napoleona Hilla, który, książka Myśl i bogać się, tak? Think and Grow Rich, jedna z topowych książek, jeżeli chodzi o taki development, taki self-improvement, powiedzmy wszystko, nie? Gościu mówił to samo. On poświęcił połowę, kurwa, książki, żeby powiedzieć, że twoja energia seksualna to jest to, co w tym świecie czyni cię mężczyzną. To jest to, co powoduje, że masz motywację, że chce ci się, że tak jakby, że masz tak jakby, że, że jesteś w stanie przezwyciężyć, że jesteś w stanie na tym świecie postawić swoją stopę i zrobić to, co chcesz zrobić, a nie tylko myśleć i bzdurać. Nie. To libido, to jest energia seksualna, to jest to, co de facto powoduje, że ty czynisz. Tak? No i dalej mamy, to już wspomniałem, David Deida, to jest bardziej spirytualizm, tak? To jest takie bardziej takie, jak, jak de facto budować świadomość, tak? Męską świadomość, że to jest tak jakby to, co czyni cię naprawdę niesamowity, kultywacja tej świadomości i tam też to jest, nie? Tak jakby musisz wybrać, kiedy dochodzisz. To nie jest tak, że a, randomowo, nie. Jeżeli wybierzesz, że dobra, teraz jest czas, teraz mogę sobie na to pozwolić, bum, zajebiste.
Czyli tutaj mamy przykłady, wiesz, i starożytne, czyli tak jak mówiłem, ten mistycyzm, tak, te wszystkie sekretne księgi i tak dalej, plus nowoczesne przykłady ludzi, którzy intuicyjnie to robili, tak? Znaczy Mike Tyson to robił przez przypadek, bo, <laughs> bo on chciał, tylko że nie, nie potrafił, tak jakby nie był w stanie i dopiero potem jak zaczął, tak jakby jak ten status i to wszystko i zaczął być królem świata, to dopiero wtedy, wiesz, no i wtedy spierdolił sobie, sobie karierę, nie? Steve Jobs, on to robił, on chciał to robić, tak jakby on wykorzystywał tą energię seksualną produktywnie, bo on wybierał to, on wiedział to, on intuicyjnie to czuł, tak? No i dalej te książki i tak dalej. Jeżeli chodzi o naukę, bo tutaj sobie mamy przykłady, zaraz Ci powiem, jeżeli chodzi o moje doświadczenie. Jeżeli chodzi o naukę, to na pewno słyszałeś badanie, z, to jest te, takie typowe badanie, o którym wszyscy mówią. Mieliśmy dwudziestu ośmiu mężczyzn w Chiny dwa tysiące trzeci rok, tam tak jakby te badanie powstało, co nie, czy tam zostało wydane. I statystycznie mieliśmy sto czterdzieści pięć procent większy testosteron po siedmiu dniach abstynencji i to potem spadało na dół, tak, do baseline'u i był ta, była taka stagnacja i po prostu był ten baseline, tak. Także z mojego personalnego doświadczenia, jeżeli chodzi o to, co te badanie de facto pokazało, to ja po siódmym dniu też czuję coś takiego, jest taki po prostu naprawdę rozpierdol, ale w, moim, w moim doświadczeniu i również w doświadczeniu innych youtuberów, w doświadczeniu innych ludzi, którzy przede wszystkim ważne, którzy walczą, tak? Którzy, którzy wykorzystują tą energię też fizycznie, żeby zrobić krzywdę, co nie, chociaż to jest sparring, to nie jest tak, że to jest krzywda, ale to trwa siedem dni. Ten efekt w moim doświadczeniu i w doświadczeniu innych, tak jak już mówiłem, którzy walczą, bo ty możesz powiedzieć, o ja się czuję zajebiście, ale ty dopiero to poczujesz, jak dostaniesz wpierdol albo komuś przypierdolisz. To to trwa czternaście, znaczy to trwa siedem dni i kończy się po czternastu dniach ta zwierzęcość, te, te, te barbarzyństwo, tak? Odblokowywujesz coś nowego, nowy superpower, tak? Który trwa siedem dni, a po czternastu dniach to tak jakby spada i twój organizm się tak jakby do tego przyzwyczaja. I masz tak jakby, a potem funkcjonujesz tak na sto dziesięć procent, tylko że nie masz tego takiego naprawdę, tej zwierzęcości, te, tego barbaryzmu, nie masz tego. No, także czy to trwa jeden dzień, tak jak w tym badaniu, czy siedem dni, nie wiem. Pewnie testosteron trwa sto czterdzieści pięć procent jeden dzień, ale nas interesują te symptomy, nas interesują to, co ci ten testosteron daje, to, co on z ciebie robi, a nie to, że tam na papierze masz zajebisty procent, bo ile masz ludzi, ile masz po prostu byczków młodych, którzy robią wszystko. Skąd wiem, bo ja, ja taki sam byłem, którzy w ogóle hormeza nie istnieje, co nie, tak jakby stres to jest zła rzecz, my musimy dużo spać, my musimy optymalnie wszystko robić, co nie, wszystko ma być zoptymalizowane, suplementy i tak dalej, a dalej się czują jak pizdy, bo brakuje im tego czegoś, brakuje im tego takiego, tej, ja uważam, że głównie rywalizacja to jest, ale to jest następny czynnik tutaj, tak? Następny czynnik to jest po prostu mm, kultywowanie tej energii seksualnej, tak? Bo to nie tylko jest, wiesz, no to nie tylko mamy badanie większej testosteronu, nie tylko mamy mechanizm, o którym zaraz Ci powiem, który jest niesamowicie ważny, ale to jest coś, Tak, tak jak wcześniej wspomniałem, to jest coś naprawdę takiego duchowego, tak? Bo my jako ludzie, my jesteśmy niczym innym niż, niż ja zawsze tak mówię, tak? Nie wiem, czy to jest prawda, ale to jest taka moja teoria. I te, te teorie de facto się rodziły wtedy, kiedy ja w, w czasie zimowym, bo to zawsze było jak jest zima, tak? Ja się tak jakby zamykałem troszeczkę w sobie i kultywowałem to coś, tak? I skupiałem się na tym, dużo myślałem. Troszeczkę takie, takie jak mnich, co nie? Troszeczkę to brzmi dziwnie. Ale ja wtedy dochodziłem do tych konkluzji intuicyjnych, tak? Po prostu miałem jakieś downloady. Także, także jeżeli chodzi o mechanizm, tak? Co się dzieje, jeżeli my mamy orgazm jako mężczyzna? Bo to nie jest to samo, co jak, jak mają kobiety, tak? Dlatego ja zawsze mówię, znaczy ja zawsze mówię, ja zacząłem ten wideo tam mówiąc, o może psycholodzy mają rację, a może NoFap to jest mit. To było tak, żeby troszeczkę atencji wziąć, bo fakt jest taki, że to jest, to jest jasne, że mężczyzna, kobieta to nie jest to samo. I to, co jest dozwolone dla kobiet, to, co one mogą, to nie jest to samo, co mężczyzna może i vice versa w niektórych rzeczach, tak? Są rzeczy, które mężczyzna może robić ile chce, a kobieta nie, po prostu. I tak, taka jest zasada świata i to jest niestety ten double standard, tak? Który jest. Ale jeżeli chodzi o mechanizm, co się dzieje w ciele mężczyzny? Jeżeli dochodzi do orgazmu, czyli dochodzi do wytrysku, to mamy bardzo duży wyrzut dopaminy. On jest, to jest największy wyrzut dopaminy, który ty możesz mieć w twoim ciele. Tak? On jest tak wysoki, że mamy zwiększoną prolaktynę na około godzinie, około godziny i ta prolaktyna to jest hormon ogólnie stresu, to jest hormon, który jest taki, taki inhibitoryjny, to jest taka, tak jakby przeciwnik testosteronu troszeczkę. I dlaczego on jest, on jest wyrzucony? Dlatego, że on ma obronić nasz system nerwowy przed następnym pobudzeniem właśnie dopaminy. Czyli to jest dosłownie mechanizm, który macie obronić. Są sposoby, żeby tak jakby, wiesz, uniknąć tego, przeróżne jakieś inhibitory witaminy B pięć, czy tam B sześć, przepraszam, i tak dalej. Ale ogólnie to jest tak, to jest tak, to jest tak mocne, że inny hormon jest wyzwalany, żeby obronić ciało, tak? To jest tak mocne, na godzinę jest wyzwalany. Ale następna rzecz to jest receptory dopaminergiczne. Jeżeli ty masz wyrzut czegokolwiek, tak? Pomyśl sobie insulina, pomyśl sobie alkohol, tak? Jeżeli ty bardzo, bardzo doprowadzisz swoje ciało do bardzo dużej ilości jakiegoś czynnika, jakiegoś aktywnego czynnika, to twoje ciało się zaadaptuje na poziomie epigenetycznym, czyli przez określony czas on wyłączy geny, które produkują receptory na tą substancję, na ten czynnik. I w tej sytuacji to dzieje się na siedemdziesiąt dwie godziny, czyli receptory dopaminergiczne na naszym ciele po dojściu, i to jest proporcjonalne, one są zmniejszone, ekspresja genów jest zmniejszona na siedemdziesiąt dwie godziny i to jest, to jest odczuwalne. To jest bardzo odczuwalne. siedemdziesiąt dwie godziny to jest tak jakby wracasz do siebie i to czuć. Ty po siedemdziesięciu dwóch godzinach czujesz się, o kurwa, dobra, ja jestem mężczyzną, ja na tym świecie istnieję, co nie? Ja nie jestem tylko pasywnym obserwatorem, nie kurwa, ja, ja robię, co nie?
Więc to, to znowu to jest z badań. To tu robili badania na baranach i niestety bardzo dużo baranów musiało umrzeć tutaj, no bo musisz zabić takiego barana, żeby mu ten mózg zobaczyć, żeby, wiesz, te receptory mu ogólnie przestudiować, tak? I to jest, tak jak już mówiłem, proporcjonalne, czyli jeżeli masz więcej wytrysków, to też większy masz, masz większe zmniejszenie, czyli mniej tych receptorów, ale zawsze to jest siedemdziesiąt dwie godziny. To jest bardzo ważne, tak? Czyli wiesz, no, trzy dni, co nie? I teraz tak, ja Ci tutaj powiedziałem wszystko, co jest, jeżeli chodzi o, o rzeczy, wiesz, które istnieją naprawdę na świecie. Tutaj powiedziałem Ci o starożytnych przykładach, tak? O, o, o okultyzmie, o mistycyzmie starożytnym. Powiedziałem Ci o nowoczesnych przykładach, o ludziach, którzy to wykorzystywali. Powiedziałem Ci o badaniach i powiedziałem Ci o mechanizmie samym w sobie, jak to działa na poziomie biologicznym, na poziomie komórkowym, na poziomie epigenetycznym nawet, tak? Ale jak to działa w praktyce? Jako osoba, która, tak jak już Ci powiedziałem, historię na początku, ja z tym eksperymentuję już trzy, trzy i pół lat. To nie jest tak, że ja trzy i pół lat jestem mnichem, no nie. Ale fakt jest taki, że ja z tym eksperymentuję i naprawdę mam bardzo dużo doświadczenia z tym. Jako gościa, który ma dwadzieścia cztery lata, mam bardzo dużo doświadczenia z tym, tak? I teraz tak, czy naprawdę to działa? Tak jak już powiedziałem w tym poprzednim wideo, tak jak powiedziałem na początku, jeżeli chodzi o symptomy wysokiego testosteronu, to może to być tak jakby niezależne od tego samego wyniku. I są, znowu, są przykłady na to, jeżeli nie ma w Twoim życiu stresu, jeżeli Twoje ciało nie musi się do czegoś zaadaptować, jeżeli nie musi być silniejsze, wyobraź sobie na siłownię, tak? Jeżeli idziesz na siłownię, co się dzieje? Twoje mięśnie rosną. Jeżeli dużo jesz do tego i tak dalej, jeżeli one się odbudowywują, to one się odbudują silniejsze i większe. To jest adaptacja. I z naszym ciałem jest tak samo. I tak samo jak na siłowni, jeżeli Ty pójdziesz na siłownię i przestaniesz na trzy miesiące, to Twoje mięśnie się staną mniejsze. Tak? Dlaczego? Bo on, to nie jest już wymagane od Twojego ciała. Twoje ciało już nie wymaga tych, tych dużych mięśni i tej, i tej siły. Więc co się stanie? Twoje ciało, no z racji tego, że nie ma stresora, no to one zmniejszy te mięśnie, tak? To jest, to jest naturalne, tak? Co nie jest używane, jest stracone. To jeżeli chodzi o siłownię, to dokładnie to tak nie działa, dlatego że Ty wrócisz do, do, na siłownię po trzech miesiącach i w dwa tygodnie jesteś tam, gdzie byłeś trzy miesiące, trzy miesiące wcześniej, bo po prostu ta komórka mięśniowa dalej jest, ona po prostu potrzebuje tak jakby się znowu, co nie, ona się potrzebuje obudzić. I teraz jeżeli chodzi o e, komórki mięśniowe, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o testosteron, to jest dokładnie tak samo, czyli jeżeli Ty nie masz stresu w Twoim życiu, tak, choćbyś wszystko optymalizował, dieta, wiesz, zmniejszasz stres oksydacyjny, ale Twoje ciało nie musi być lepsze od innych, nie musi być silne, nie musi być zahartowane, to, tak samo jak zahartowanie, to nie, jak wychodzisz na zimno, będziesz zahartowany, robisz zimne prysznice, robisz, będziesz zahartowany. Z testosteronem jest, z testosteronem jest dokładnie tak samo, czyli jeżeli chodzi o symptomy testosteronu, z mojego doświadczenia, z mojego doświadczenia ten, te, ta praktyka jest niesamowit-, niesamowicie ważna. Przykłady znasz, tak? Genezę znasz, znasz, znasz ludzi, którzy używali tego, żeby dostać się naprawdę na top społeczeństwa. Jedna rzecz, co nie powiedziałem, to jest Kevin Gates. Nie wiem, czy kojarzysz gościa, to jest raper. No, ogólnie teraz już może aż tak nie za bardzo mu dobrze idzie, ale kiedyś naprawdę był na topie.
I ta muzyka, którą on ma, ona jest taka bardzo, wiesz, ona ma tą energię, trochę jak Pop Smoke, nie? Ona ma tą taką, czuć to, to, tą, tą tak jakby męską, te, tą agresję, tak? I on też właśnie w jednym interview, który, który zrobił, powiedział, że on nawet w trakcie stosunku nie dochodzi. I teraz tak, jakie są praktyczne tutaj takeaways, tak? Bo powiedziałem Ci wszystko, co wiem, no z mojego doświadczenia tak jakby też to działa, um, ale co ty, jak to jakby możesz się do tego zastosować? Bo problem nie jest to, czy, czy ty wiesz, bo ty intuicyjnie wiesz, że tak jest, ale problem jest w tym, że ty nie możesz tego kontrolować. I teraz tak, jeżeli chodzi o takie coś, że na przykład ty czujesz, nie wiem, czujesz się napalony, czujesz to, co wiesz, psychologowie powiedzieli, o, czujesz energię seksualną, więc teraz idź się zmasturbować. Jeżeli ty czujesz coś takiego, to najlepsza rzecz, którą ja personalnie zauważyłem, żeby poradzić sobie z tym nawykiem, powiedzmy tam parę lat temu, to było to, że jak ja to poczułem, to ja po prostu w moim mózgu powiedziałem, dobrze, zajebiście, ja to chcę czuć, czuję się męsko, czuję, czuję, że żyję, tak? Czuję pragnienie. To nie jest tylko pragnienie kobiet, tak? Ale to jest pragnienie świata. Co ja mogę zrobić, żeby stworzyć coś niesamowitego? I to był mindset, który ja miałem, to był mindset, który ja zaadaptowałem i ja stworzyłem taki choćby taki, taki feedback. I jak ja poczułem to, poczułem te, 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 te uczucie, tak, to troszeczkę niekomfortowe, takie coś, że chciałem sobie ulżyć, powiedzmy, tak, tak jak seksologowie mówią. E, <laughs> ja pierdolę. Ale jeżeli ja, ja takie coś poczułem, to ja po prostu um, przetrykowałem swój mózg, że to jest dobre. I wtedy ja nie musiałem przestać tego czuć, co nie? Rozumiesz? To jest bardzo proste. Nie musiałem się tego pozbyć, bo to było dobre, więc jeżeli coś jest dobre, no to ja to chcę mieć, tak? Tak? To jest numer jeden. Numer dwa to jest, co zrobić w sytuacji, w którym jesteś w związku normalnie, albo nawet nie jesteś w związku, tylko jesteś playerem i po prostu lubisz to, tak? Lubisz ten lifestyle. To ja ci teraz nie powiem, żebyś nie robił tego, żebyś na przykład w związku też przestał, albo przestał robić to, co chcesz robić, ale powiem ci jedną rzecz, co według mnie może być, to jest, to może być game changer i to według mnie jest pewnie jeden z najtrudniejszych skillów, który ty jako mężczyzna możesz w życiu pojąć, który możesz się nauczyć. A mianowicie jest to umiejętność e, uprawiania seksu, ale nie dochodzenia pod koniec, tak? Czyli jeżeli ty poznasz swoje ciało, tak jak seksuologowie mówią i tak dalej, poznasz to na tyle dobrze, że ty będziesz w stanie wiedzieć, kiedy, gdzie jest ten punkt, po którym już nie możesz yy, tak jakby się odciąć, tak? I ty będziesz w stanie tak jakby poprzez oddech, tak, głębokość oddechu i tak dalej, cyrkulować tą energię seksualną, to, jest, to, to, to brzmi bardzo dziwnie, ale jak zaczniesz to robić, zaczniesz się tego uczyć, to wiesz, po paru miesiącach, czy tam po paru latach, bo to jest cholernie trudne, nauczyć się tego skillu, to będziesz w stanie decydować, ok, dobra, koniec, przerwa, nie? Wrócimy do tego później albo nie. I wtedy cały czas to masz, bo zdaj sobie sprawę z jednej rzeczy.
Tak jakby ile trwa orgazm męski? Ile on trwa? sześć minut, znaczy sześć sekund, sześć siedem sekund. Jeżeli naprawdę na przykład masz tydzień arsenał tygodniowy, no to powiedzmy, że nawet osiem sekund trwa, tak? Zajebiste, fajnie, super. A po tych ośmiu sekundach, okej, okay, masz czas, w którym po prostu wracasz do siebie, jesteś taki wyluzowany, fajnie i to zajebiste, to jest, to jest spoko, to trwa tak dwadzieścia minut, ale potem stajesz się gorszy, gorszą wersją siebie, stajesz się wersją siebie, który pragnie mniej, taki, taki bardziej taki udomowiony, tak? Stajesz się jak kot, który, któremu odcięli jajca. On już nie, on już nie jest królem tego domu, albo jak pies, on już nie jest królem tego domu, on nie szcza wszędzie, żeby, wiesz, powiedzieć, dobra, to jest moje, wypierdalaj mi stąd. Ty się stajesz takim, takim warzywem, co nie, po prostu leżysz, patrzysz sobie na YouTube'a, masz wyjebane, patrzysz sobie na Netflixy, co nie? Okej, mózg może ma, nic nie masz w tym mózgu, ale nie wiem, zrób coś innego, żeby się zmęczyć, żeby potem, żeby nie mieć w, w, w mózgu myśli, co nie? Bardzo proste. Także zdaj sobie z tego po prostu sprawę, że to, to nie jest tak, że ty nic de facto nie zyskujesz. Ty zyskujesz osiem sekund, a po tych ośmiu sekundach masz czas siedemdziesięciu dwóch godzin, w których po prostu jesteś gorszy, tak? I wracasz do, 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 do stanu hipersensytywności dopaminy, w, w której byłeś wcześniej. Ale to nie znaczy, że ty nie możesz nauczyć się, tak jak już powiedziałem, tego skillu, żeby kontrolować to wszystko. I teraz wyobraźmy sobie, bo my tutaj optymalizujemy testosteron, tutaj było głównie o symptomach testosteronu, ale my tutaj um, optymalizujemy testosteron, więc, więc wyobraźmy sobie sytuację w naturze, tak, w której takie coś miałoby miejsce. Ty jako istota męska, samiec, twoja główna rola na tej ziemi, twoja główna misja, to do czego ty na tym świecie jesteś, dlaczego ty się urodziłeś, to jest dlatego, żeby twoje geny przeszły dalej, tak? Wszystko, co ty robisz, to jest dlatego, żeby dalej twoje geny przeszły, żeby twój, to nawet nie chodzi o nazwisko i tak dalej, ale to chodzi dosłownie o to, żeby rasa ludzka przeszła dalej i najlepsze geny, czyli męskie, tak jakby najlepsi mężczyźni zapładniali kobiety, tak? Najlepsi, dlatego na przykład w historii, w, w, u zwierząt i tak dalej, zawsze czterdzieści procent mężczyzn tylko, tylko czterdzieści procent mężczyzn swoje geny oddało, a resztę nie, tak? Bo to byli, oni nie byli godni, można by powiedzieć, tak? Te geny nie były na tyle dobre. Teraz my wiemy, jak przetrikować nasze geny, żeby, żeby tak jakby kobiety myślały, że nasze geny są lepsze, co nie? No, <laughs> zajebiście. Ale to też widzisz, no to jest adaptacja, nie? To jest tak jakby używanie inteligencji, nie? Ale ogólnie do czego dążę tutaj? Jeżeli ty zaprzestaniesz w środku tego procesu, tak? Czyli ty pra- praktycznie jesteś tak blisko od wypełnienia swojej biologicznej roli na tym świecie, czyli zapłodnienia kobiety i coś ciebie, coś ci, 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 ci nakaże zaprzestać, To to jest coś, co jest niesamowicie groźne, bo co by się musiało stać na przykład sto tysięcy lat temu, żebyś ty przestał to robić? To by musiał być jakiś pierdolny tygrys, jakiś inny jaskiniowiec, to by musiał być jakiś wąż, coś, co jest ogólnie rzecz biorąc bardzo szkodliwe, tak? Bo jeżeli to by nie było szkodliwe, jeżeli to był jakiś mały kot albo jakiś szczur, to byś przestał, tak jakby to, to byś zakończył swoją misję i potem byś wypierdolił tego kota, co nie? A nie na odwrót, a nie, że musisz uciekać. Więc jeżeli ty weźmiesz ten mechanizm i zrozumiesz to, to ty naprawdę możesz się stać naprawdę, kurwa, potworem, bo ty możesz to wykorzystywać cały czas, codziennie, na, rano na przykład i, i ja, tak jakby ja takie coś też robiłem, nie? Że rano to wykorzystywałem i na cały dzień potem byłem na haju, co nie? Po prostu robiłem, co chciałem, po prostu wszedłem przez życie, nie? I takie coś możesz naprawdę wykorzystywać i to jest niesamowity trik, żeby po prostu, żeby po prostu mieć taki superpower. Bo de facto wszystko, co my robimy, to się wszystko, tak jakby możemy tutaj postawić taką jedną konkluzję, tak? Bo myślę, że powiedziałem Ci, dlaczego to jest zajebiste. Ale wszystko, co my robimy w życiu, każda motywacja w życiu na, na, nas jako mężczyzn, jako samców, to jest albo przetrwać, albo żeby nas, nasze geny przetrwały, czyli żebyśmy się, żeby była prokreacja, tak? To jest nasz główny motywator na świecie. Energia seksualna jest de facto w takim razie głównym motywatorem na świecie. On miał rację, nie? Napoleon Hill, on miał rację. To jest główna energia. Oni też mieli rację. Kabała, nie? Kabala. Oni też mówili to samo. To jest twoja główna energia, to jest to, co powoduje, że ty czynisz na świecie. Freud też miał rację. On tam, wiesz, potem szedł za daleko i mówił, że każdy mężczyzna chce, wiesz, uprawiać seks ze swoją mamą. Dobra, to jest troszeczkę, wiesz, o troszeczkę daleko zaszedł, tak, troszeczkę, to jest troszeczkę debilizm, ale fakt jest taki, że każdy problem psychologiczny wiąże się tak jakby, jak to się mówi, jak drzewa mają korzenie. Każdy korzeń, korzeń każdego problemu psychologicznego jest w seksualności. Dlaczego? Bo tak samo jak nasze ciało, tak samo nasza psychika jest ukierunkowana ku zwierzęcemu instynktu reprodukcji, żeby nasze geny poszły dalej, tak? Dlatego no naturalnie, jeżeli jest problem w ciele, no to pewnie to jest związane z tym. Jeżeli jest problem w tym, pewnie to jest związane z tym. Co się dzieje, jeżeli ty masz chorobę? Libido ci spada. Co się dzieje, jeżeli na przykład jesteś rozpierdolony po siłowni? Libido ci spada. Rozumiesz, to jest, to jest bardzo, bardzo naturalne. Jeżeli w ten sposób to będziesz widział, to ja już ci tyle, kurwa, argumentów tutaj dałem, żebyś respektował, żebyś miał szacunek do tej energii, żebyś miał szacunek do energii i do substancji, która dosłownie jest tak potężna, że potrafi stworzyć nowe życie, potrafi stworzyć nową duszę, nową świadomość, że tutaj no, nie ma nic innego do, do, do powiedzenia, tak? Pamiętaj to, co Ci powiedziałem, jeżeli chodzi o ten mindset, tak? Czyli jeżeli czujesz to i chcesz się tego pozbyć, bo to jest niekomfortowe, to po prostu pomyśl tak, dobrze, to jest dobre, to jest to, co czyni mnie, kurwa, wiesz, potworem. A co się dzieje, jeżeli na przykład Dochodzi do stosunku, no bo to jest jeden z najlepszych rzeczy, który jest, więc dlaczego, my, dlaczego powinniśmy sobie tego odmawiać, tak? To nie jest to samo, co, nie wiem, narkotyki wziąć, bo to jest nienaturalne, tak jakby, to, to jest niezdrowe. Ale to jest zdrowe. Co mam zrobić? No może po prostu albo wybierz, że dobra, jest okej, jest wieczór i nie wiem, jest piątek, był cały, cały tydzień, więc mogę sobie na to pozwolić, bo chcę się troszeczkę zrelaksować, bo był trudny czas, a jeżeli nie, jeżeli musisz napierdalać, jeżeli jesteś w okresie życia, w którym naprawdę musisz coś zbudować, to wtedy musisz, miej na tyle dyscypliny, że po prostu, żeby po prostu się nauczyć, nauczyć twoje ciało, jak, jak to ujarzmić, tak? Jak wiedzieć, jak, jak to jakby cyrkulować tą energię, żeby ona nie była zmarnowana od razu. Wszystkiego dobrego.